Zajęcia terapeutyczne w domach opieki to prawdziwy skarb dla seniorów. Arteterapia pozwala wyrażać emocje poprzez sztukę, co nie tylko rozwija kreatywność, ale także poprawia sprawność manualną. Muzykoterapia z kolei to magiczna podróż dźwięków, która wspiera pamięć i nastrój, szczególnie u osób z demencją. Terapia zajęciowa pomaga w codziennych czynnościach, dając poczucie samodzielności i spełnienia. A terapia reminiscencyjna to wspaniały sposób na przywołanie wspomnień, które łączą pokolenia. Regularna aktywność fizyczna, jak joga czy spacery, to klucz do zdrowia. Dzięki tym zajęciom seniorzy nie tylko zachowują sprawność, ale także poprawiają jakość swojego życia, czując się potrzebnymi i mniej osamotnionymi. Warto inwestować w takie programy, bo to one naprawdę zmieniają życie. Zajęcia terapeutyczne w domach opieki to prawdziwy skarb dla seniorów. Arteterapia pozwala wyrażać emocje poprzez sztukę, co nie tylko rozwija kreatywność, ale także poprawia sprawność manualną. Muzykoterapia z kolei to magiczna podróż dźwięków, która wspiera pamięć i nastrój, szczególnie u osób z demencją.